Linii 7 metrów. Trzeci strzelec zespołu w tym sezonie. Wałach zatrzymuje Sobuta. 100% rzutów karnych w poprzednim meczu z MMTS-em było 3-3. Tak wyglądał zapis Grzegorza Sobuta. Tutaj do obrotu był Janikowski, wbiegał także Jachlewski na szósty metr. Było tłoczno. Sulej. Pieczonka i skutecznie. Dobre wejście z ławki w pierwszej połowie. Patryk nie z linii rzutów wolnych, obrotowy Torus Wybrzeża. Jachlewski. Naprzeciwko niego stanął w obronie Łukasz Nowak, numer 10, Wróbel z prawego pasa działań, bardzo, bardzo mocny, konkretny. Po serii 5 porażek wierzyli w przełamanie złej pasy. Jachlewski, Papaj. Jachlewski przez środek, piękne trafienie. Stali Mielec wznawiają. Kondek po timeoutie Mariusza Jurkiewicza. Pierwsza akcja do... Ależ wpadło, ależ bramka Papaja. Czy była uznana? Wraca Piotr Papaj, tak, Stal Mielec rozpoczyna. Powiedzieć, że to legenda Stali Mielec za moment stanie przed szansą na zdobycie bramki.